Paladyn versus Demon Kurczak. Śmieszna, zmyślona historia z Tibii. Rozdział pierwszy. Misja niemożliwa. Ser Strzałowład, paladyn o wątpliwej celności, popijał piwo w tawernie w Thais, gdy podszedł do niego zakapturzony rycerz. Mistrzu paladynów, mam dla ciebie misję, powiedział tajemniczo. Strzałowład spojrzał na niego z zaciekawieniem. Był gotów na wszystko. Smoki, demony, nawet Orshabaala. Mów, co trzeba ubić, rzucił dumnie. Demon Kurczak, wyszeptał rycerz, po czym nerwowo się rozejrzał. Paladyn prawie się zakrztusił. Że co? Nie lekceważ go. Ten potwór pustoszy farmy Venore. Mroczne pióra, oczy płonące jak piekło i pisk, który rozdziera duszę. Brzmiało to jak bajka dla dzieci, ale zapłata była kusząca. Worek złota i magiczny amulet. Strzałowład przyjął misję. Rozdział dwa. Spotkanie z bestią. Pod osłoną nocy paladyn dotarł na farmę Venore. Mgła unosiła się nisko nad ziemią, a w powietrzu czuć było coś złowrogiego. To tylko kurczak! Mruknął do siebie, naciągając cięciwę łuku. Nagle powietrze przeszył przerażający pisk. Strzałowład ledwo zdążył odskoczyć, gdy czarna, pierzasta kula furii rzuciła się na niego. Demon kurczak był szybki. Paladyn wypuścił strzałę i chybił. Kolejną i znowu pudło. A niech to! Zaklął, ale zanim zdążył cokolwiek zrobić, bestia odbiła się od ziemi i wbiła się w jego zbroję niczym żywa kula armatnia. Świat zawirował. Upadł twarzą w błoto. Poczuł dziobanie w głowę. You are dead. Ser Strzałowład został pokonany przez kurczaka. Rozdział trzy. Sekret świętej patelni. Obudzony w świątyni w Thais, paladyn wiedział, że nie może tak tego zostawić. Musiało być jakieś tajne zaklęcie na to cholerne ptaszysko. Poszedł do starego maga w Edron. Znasz sposób na demon kurczaka? Mag zamyślił się. Jest tylko jeden sposób. Święta patelnia. Paladyn spojrzał na niego jak na wariata. Patelnia? To nie jest zwykła patelnia. To artefakt przekazywany od pokoleń. Potrafi zdjąć klątwę kurczaka i unicestwić go raz na zawsze. Strzałowład nie miał wyboru. Wyruszył w podróż po całym świecie, przez Kazordon, Darashię i Port Hope. Po drodze został ograbiony przez bandytów, zgubił plecak w lawie i krokodyl ukradł mu spodnie. Ale ostatecznie święta patelnia trafiła w jego ręce. Rozdział cztery. Ostateczna walka.
Znów stanął na farmie Venore. Tym razem był gotowy. Kurczak pojawił się w mgnieniu oka, a jego oczy płonęły jeszcze mocniej. Strzałowład nie miał czasu na łuk. Zamachnął się patelnią i bam! Światło wypełniło całą farmę. Przeraźliwy pisk rozbrzmiał w powietrzu, a demon kurczak wybuchł w deszczu piór i ognia. Na ziemi zostało tylko złote jajko. Paladyn podniósł je ostrożnie. Misja zakończona sukcesem. Ale gdy tej nocy spał spokojnie w swoim domu w Thais, usłyszał coś. Ciche ko-ko-ko. I wtedy zrozumiał. To jeszcze nie koniec. Demon kurczak powróci.